Dla ciebie podwójna porcja.
Senior zawiera osób starszych. Słyszę się tak. Senior się normalnie. Senior osób starszych.
Przepisuję pani Muszę jeszcze kserostomii. Suchość. Sobie to sta
Szybko. Kserostomii. Suchość. Strach.
A nie, dobra, to działa. A nie, dobra, to działa. A nie, dobra, to działa.
Przez to bardzo słabo śpię. Się wybrać
A nie, dobra, to działa.
Się wybrać.
A nie, dobra, to działa.
Się wybrać.
Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Dobra. Kurwa, co jest?
Mm. Nie chce się uruchomić, jak zwykle. Link nie działa. Mm. Kurwa. <laughs> Kurwa. Goście będą chyba. Ech. O, już od razu, kurwa. Od razu wyzywa. Zaraz, zaraz. Tu chyba najebani będą ludzie.
O, o.
Pa, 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 przyszedł.
Halo! Halo, dzień dobry. Co wy już najebani?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mm, Nie.
Nie.
No bardzo dobrze, żeście się przywitali.
Skąd?
A czemu taka... A czemu taka... Yy, no.
No, bo tak gadacie jakoś dziwnie. Dobra.
Podejrzenie takie. Nie, nie, my się dopiero rozkręcamy.
Dobra. Jest! Nie wyjebało save'a! Jest zapis! O to chodzi.
Czekaj, pier... E, no, miałem mu wyjebać.
A co ty grasz?
Stalkera. Bo se streama odpaliłem. A ogólnie Magnop.
A grasz w B F A?
No.
Eee, ten, wczoraj zobaczyłem, dlaczego nie wyczytywało tego. E, twojej wiadomości.
Dlaczego?
Bo se nie ustawiłem, kurwa.
Co za chuj?
Dzisiaj se ustawiłem, dzisiaj, dzisiaj działa. I mam kłepsika tam.
No to dzisiaj będzie. Dzisiaj, to dzisiaj będzie, trzeba to przetestować.
No, pięć złotych tam zrobiłem chyba na...
Ja chcę, ja chcę to, ja chcę to przetestować, tak?
Czekaj, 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 muszę tylko zobaczyć.
A co?
Bo ja wczoraj mu donate'a mu dałem, nie? Na tym, na streamie.
No.
I, i nie, zaczy, nie przeczytało.
Pierwszy mój.
I nie przeczytało, aż mi się, aż mi się kurwa przykro zrobiło, nie?
Czekaj, muszę sobie tylko... Jest, czytanie wiadomości. Jest, konfiguracja głosu. No dwieście znaków, pięćdziesiąt emotek.
Dobra.
No, no to idealnie.
Testowa wiadomość.
Dobra. E, odpalaj ta B F A dwa tysiące czterdzieści dwa.
Testowa wiadomość.
Eee, I ja idę zacząć czas zajarać, zanim się to załączy.
Kurwa. Dobra.
Uno moment.
Ranki głębsik mam, kurwa. Mówiłem, że mam ran, ranki. Kurwa, masz powrót do gry. To, to nie zapisałem. O Boże, nie zapisałem. O kurwa, oni... Ja pierdolę.
Dobra, ja mam fon, telefon, także zaraz jestem.
Nie no, w niedzielę mówiłem, że ranki mam. Kurwa. Dobra, spróbujemy B F-a dzisiaj odpalić, kurwa. Będzie, będzie zmiana planów lekka. Dobra. Nie, nie chce mi się Far Cry'a, szczerze mówiąc. Jakoś tak... Za szybko coś w niego idzie się, kurwa, mam wrażenie. Że tak za, za szybko trochę jest. Bo ile pograliśmy? Parę godzin, kurwa, już jest ile? No?
W domu nie masz na sztuki.
Nie, a co? A jest? Mam.
No trudno.
Nie wiem, czy główne misje robimy. No, latanie tym samolotem chyba jest poboczne. Czy nie, czy źle myślę? Gdzie jest? A, tam jest. Kurwa, trzy łby.
Halo?
Halo, kto tam? A.
Co tam?
Browar, co tam? Jak tam?
Grałem w C S a czy coś?
No chłopaki chcą w B F-a grać.
No, tylko w B F A gracie?
No nie wiem. A w C S a mi się kurwa nie chce. Szczerze mówiąc.
Tak, pytam.
Kurwa.
Czołem.
Mhm.
I oj tam czasem.
Mhm.
Do zobaczenia.
Kurwa.
A.
Magnop.
No.
Browar się pytał, czy nie gramy tego.
A.
Eee, jak to się nazywa? Czy C S A nie gramy? Ale ja mu powiedziałem, że nie.
Ma Gdzie będzie czwarty? Znaczy mamy czwórkę. Mamy czterech?
O?
Czekaj. Niech przyjdzie na Battlefielda. Będzie czwarty.
Nie, bo on nie chce. Bo, bo jemu się B F nie podoba.
Ale kurwa, to jest pożeg... Kurwa, to jest pożegnanie towarzysza. Browar. Chodź.
Halo, gadają, kurwa? Gadać będą? Czy nie? Czy spierdolili audio? Kurwa, rozmowa. Zaraz.
A ciebie, Lociku, nie widzę, żebyś był.
No bo na razie mnie jeszcze nie ma, czekaj chwilę. Chciałem zrobić jedną misję, ale coś się zjebało.
Ty cyrkulacjo powietrza, ty. Hm.
Idź.
Dobra, ej. Będę, będę, będziemy mieć... Co, kto, co myślicie nad zakładem?
Jakim niby?
E, mamy... Po, składamy się po dyszku i kto będzie mieć, e, kto będzie wyżej w tabeli, ten, e, temu wszyscy przelewają po dyszku.
Nie. No i, no i co się spierdoliło, przepraszam bardzo. Halo? Ja jebie. Się spierdoliło.
Pierdolę to. Dobra. Mhm.
Co myślicie o tym?
Ja nie chcę.
Co nie?
No nie, normalnie nie.
Przecież każdy, każdy z nas ma szansę za darmo zgarnąć dwie dychy.
Tak, ale po co mi kurwa dwie dychy?
No kurwa, taka rywalizacja między sobą.
Halo?
Nie chcę.
Jaka znowu rywalizacja?
On chce dwie dychy od, od nas wyrzucić.
Ja zdałem pomysł, że... że...
Chyba się zesrałeś.
<laughs> Nie, tylko zrobić takie zawody, że osoba, która będzie najwyżej w tabeli, oczywiście z naszej trójki, e, od każdego z naszych teammateów, czyli że między nas, dostaje po dychu.
No.
To mówię, że chcę wyrzucić dziesięć złotych.
Ale dlaczego niby tak chcesz zrobić?
No takie zawody, no, będziesz lecieć po to, żeby być jak najwyżej w tabeli. Takie zawody. Robisz wszystko.
Ale jak ja gram inżynierem, kurwa, to ja nie rozpierdolę dwudziestu czołgów, a ty dwadzieścia osób podniesiesz, nie?
No ale ty możesz przejmować i ty możesz rozpierdalać czołg, a czołgu to masz cztery fragi za darmo.
No nie zawsze.
Eee.
No możesz równie dobrze zmienić klasę.
No tak, ty se wsiądziesz do czołgu, będziesz napierdalał do jakichś, kurwa, Andrzejków, kurwa, i tyle będzie.
<laughs>
A jeszcze będę siedział z tobą w tym czołgu, ja będę strzelał i zabijał i jeszcze ty dobędziesz punkty za to dostawał. To mi się w ogóle nie kalkuluje, kurwa, takie coś.
No równie dobrze ty możesz wziąć ten czołg.
No kurwa, ciekawe. I tak jest dobrze, że ja, kurwa, dołączam do gry normalnie, a nie po trzech minutach.
Mm.
Jak ty masz już siedem fragów.
<laughs> Pamiętam te czasy, kurwa, ty wchodzi do gry, a już siedem fragów najebane.
No, to weź, kurwa, tutaj rywalizuj w ogóle.
No ale przecież każdy z was i tak czy siak dalej ma szansę. Możesz równie dobrze grać medykiem, możesz grać medykiem.
Nie, ja jeszcze, kurwa, ja stry, ja nie, nie, nie.
No ale to jest taka zdrowa rywalizacja, no.
O tego mówiłem, że chcę wyrzucić.
No wyżydzić chcę, kurwa.
For fun. For fun po prostu, no.
Chuja.
To pięć złotych. <laughs>
No mówię ci, on chce wyrzucić.
Jarek, chodź, kurwa.
Czekaj, odpala mi się.
No wyżydzić chcę. Wiesz co, jakbyś mnie poprosił o pięć złotych, to bym ci
Kurwa dziesięć.
A.
dał, kurwa, ale za takie rzeczy to ci nie dam.
<laughs> Ale to jest kurwa zdrowa rywalizacja, no jak będziesz wyżej, no to ty dostajesz, no.
Chuja tam.
To jest zabawa.
Nie ma.
Dobra, ja sobie idę po picie.
Oszustwo i, i...
To jest krętacz,
<laughs> Jakie kurwa.
Oszustwo i kurwa...
oszust, cham, lichwiorz.
I prostak w dodatku.
<laughs> Czekaj, co, jakie są tam jeszcze związane z, mo- z tym, z pieniędzmi obelgi?
Żyd, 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 Żyd.
<laughs> Jo!
<laughs> Jeszcze, jeszcze Żyd.
Jeszcze mi wpierdoli, kurwa, tego. A nie, w sumie nie zarabiam, to chuj.
Jeszcze od ciężko pracujących ludzi chcę wy, wy, ten, kurwa, pieniądze.
No ja też pracuję przecież ciężko.
W Orange'u i ciężko pracuję, to nie są takie kurwa te.
No, na chuja tam na L cztery siedzi, kurwa.
To nie są drogi.
Siedzi, kurwa, na L cztery i chuj. Tak
O,
No kurwa w tym
ciężko pracuje.
o, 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 właśnie.
tygodniu, bo mnie kurwa rozłożyło.
No, no. Właśnie, kurwa.
Kurwa człowiek chory jeszcze żeby dobijać.
Weź, weź. No, chory i jeszcze, kurwa, hasiorę chce wyciągnąć.
Ja w, ja w twoim wieku jak chory byłem, to zapierdalałem do roboty.
Nie dosyć, że dostaje. No, nie dosyć, że na L
<laughs>
Ty kurwa w moim wieku to jeszcze nie.
cztery, kurwa.
Ty w moim wieku to jeszcze kurwa żeś nie był.
Nie dosyć, że L cztery, kurwa, pełnopłatne, to jeszcze, kurwa, od kolegów chce wyżydzić, no.
<laughs>
Taki, kurwa, chuj.
Nie, znając życie, to ja bym to zgarnął, ale no...
Siedzi na dupie, nic nie robi i chuj.
Nie, nie, chcę, nie chcę mu dawać satysfakcji. Że w razie czego by on to zgarnął, ni chuja. Bo ja sobie lubię polatać czasem, kurwa, porobić jakieś dziwne rzeczy. A on to nie, on to, on to tak nie chce.
No to ty byś zgarnął, no to ty byś zgarnął, no.
No i za dychę się nie będę, kurwa, pocił. Człowieku. To nie jest moja dniówka, kurwa.
Ja się nie... Ta, Michał chce ode mnie wyszydzić w ostatnim momencie, kurwa, jak jeszcze może, to jeszcze, kurwa, chuja oskubać.
No to stów, stówki nie dam, bo nie mam. E, no bez przesady, kurwa, to miało być po prostu for fun.
<laughs> Ej, ogólnie, nie, patrzyłem na mojego tego.
No, for fun.
Kurwa, gdzie jest? A nie, to dobra, nie, nie na tym koncie, ale patrzyłem na mojego auga. I wzrósł znowu.
Ty długo będzie ci to jeszcze, kurwa, ładować?
No.
Wzrósł?
No wzrósł o kolejne sto złotych.
Ty pierdolisz.
Nice.
No teraz już czterysta kosztuje.
O.
I obie kosy mi wzrosły o sto złotych i rękawiczki o sto zmalały, ale to już, to, to już mało. Ma, mały problem.
No to kurwa, to tylko jestem w sumie w takim razie na plusie. Jestem ile? trzysta pięćdziesiąt, czterysta złotych? Coś takiego na plusie?
Ja jestem dwieście pięćdziesiąt na...
Przepraszam, ale czego nie zrozumiałeś? W obie kosy wzrosły o sto. Kurwa, aug wzrósł o sto i tylko rękawiczki spadły sto. Ja jestem na plusie i tak.
A, bo ty masz dwie kosy. A, bo ty masz dwie kosy, dobra.
No i auga, no to i nawet, nawet jeśli jednego auga, znaczy nawet jeśli bym tylko auga miał, no to bym wtedy wyszedł na zero.
Bo kurwa źle, źle to powiedziałeś.
A mam kosę.
No to i tak czy siak.
Ale i tak z tą kosą jestem tysiąc sto złotych do przodu. Z karambitem.
Już?
No.
Ta, widzę właśnie.
Pierdolony.
Dobra, idę sobie po picie, kurwa.
No, wbijasz tu.
A! O, jest, jest i ona jedyna.
Ach. Browar, odpalaj B F A.
Kurwa, ja w to grać nie umiem, weź, nie.
No to się nauczysz. A poza tym,
Nie, ja robię, robię pięć fragów, kurwa, na krzyż, kurwa, jeszcze na farcie zajebanym.
ale poza tym posłuchaj mnie, posłuchaj mnie, zanim będziesz darryja. Yy, zagramy sobie na przykład na ten, na A I, to łatwiej ci będzie wbić fragi i przez to, kurwa, odblokujesz sobie celowniki. Jakbyś miał celowniki, to już, kurwa, możesz zapierdalać sobie z tym.
No, a tak to kurwa jest chujnia.
No.
Chyba że se ze snajperem pograsz. To już masz celownik z automatu, nie?
Powiem ci szczerze, że ja nawet snajperki nie ogarniam.
Snajperka jest dosyć y, ciekawa, no.
Nie, mi chodzi, że ja nie ogarniam snajperki przykładowo w tej grze.
Dobra, kurwa.
Jemu się może spodobać.
Pierdolę, kończę to gówno.